Jak sobie radzić z konfliktami w relacji partnerskiej? Czy te konflikty są źródłem potencjału, rozwijania się i tworzenia czegoś lepszego? Czy tak naprawdę te konflikty są źródłem ciężaru, umęczenia i poczucia beznadziei? Jeżeli masz takie poczucie, że konflikty w Twojej relacji powtarzają się i tak naprawdę kłócisz się z drugą osobą ciągle o te same rzeczy, to dzisiaj opowiem Ci o jednej z głównych przyczyn powstawania tych konfliktów. Mam nadzieję, że to nagranie będzie pomocne. Jedną z głównych przyczyn powstawania konfliktów w relacji partnerskiej nie jest różnica zdań, czy nie jest różnica wartości, potrzeb, czy różnica w odczuwaniu emocji. Tak naprawdę spotykają się dwie różne osoby, które zderzają się ze sobą i jest to zderzenie dwóch różnych światów. Wiadomo, że niektóre rzeczy będziemy mieli z partnerem podobne, niektóre będą się różniły. Jednak sam ten fakt, że różnimy się od drugiej osoby, nie musi być wcale przyczyną konfliktów. Tak naprawdę przyczyną tego konfliktu jest to, że my trzymamy się kurczowo swoich przekonań, trzymamy się kurczowo swoich wartości i teraz, co gorsza, próbujemy przeciągnąć partnera na swoją stronę. I wtedy właśnie powstaje konflikt. Czyli gdzieś na podświadomym poziomie uważamy, że to, w co my wierzymy, to, co my czujemy i to, jakie mamy potrzeby, jest lepsze, powinno być na wierzchu. Powinniśmy zmierzać właśnie w tym kierunku. Czyli chcemy mieć, że tak powiem w wielkim skrócie, rację. Ale nie wynika to ze złych intencji, nie wynika to z megalomanii, czy egocentryzmu, czy chcemy siebie dowartościować, poczuć się lepsi. To nie o to w ogóle chodzi. Tak naprawdę ten poziom tak zwanego poczucia lepszości w tym znaczeniu to jest poziom naszego wewnętrznego dziecka, które po prostu ze swoimi przekonaniami czuje się bezpiecznie i stabilnie. Czyli każdy z nas pochodzi z jakiegoś domu, niektórzy z bardziej dysfunkcyjnych, niektórzy z mniej dysfunkcyjnych i jest przyzwyczajone do jakichś określonych jakości, do jakichś emocji, do jakichś zachowań, do jakichś reakcji i siłą rzeczy nasze ciało jest do tego przyzwyczajone. I kiedy wchodzimy w tak zwany rozwój, to my dostrzegamy te przekonania i wiadomo, że niektóre z nich chcemy zmienić. Czyli widzimy, że jakieś przekonania nas po prostu nie wspierają.
I tutaj bardzo często robimy to z poziomu odrzucania siebie. Czyli dowiadujemy się, że mamy jakieś niewspierające przekonanie i trzeba je zmienić, tak? Bo my jesteśmy nadpobudliwi, albo za bardzo zamknięci, albo nie stawiamy granic, albo za bardzo wybuchowi, mamy za dużo emocji, za dużo ekspresji. I jak dowiadujemy się, że mamy coś za bardzo, to od razu mówimy: o nie, to trzeba zmienić, to trzeba wyrzucić, to się w ogóle nie nadaje do niczego. Asio. <laughs> I tak naprawdę my to robimy naszemu wewnętrznemu dziecku. Czyli patrzymy na to na przykład nadpobudliwe dziecko i mówimy tak: nie, taki jaki jesteś, to nie jest dobre, to trzeba od razu zmienić, ja ci pokażę, jak będzie lepiej. No właśnie, i to jest to. Ja ci pokażę, jak będzie lepiej. Ja wiem, jak będzie lepiej. Jak się trochę uspokoisz i wyciszysz, to zobaczysz, będziesz od razu lepszym człowiekiem. <laughs> Od razu będzie ci się żyło lżej. Czyli my jesteśmy nauczeni, żeby przeciągać nawet samych siebie na swoją własną stronę, a co dopiero partnera. I teraz tak. Chodzi o to, żeby przestać wyciągać siebie za włosy z jakichś przekonań. Kiedy sami przestaniemy sobie to robić, to przestaniemy też to robić z partnerem. I ta druga osoba nie będzie się czuła zagrożona. Bo wiecie, inaczej jest, kiedy wyrażamy swoje zdanie i mówimy, ja mam takie i takie zdanie, czuję to i to i to, a ty możesz czuć to i możesz mieć takie zdanie. Tak? Czyli jakby jest też akceptacja dla tej drugiej strony. A inaczej jest, kiedy mówimy, ja mam takie i takie zdanie i ty też powinieneś takie mieć. Albo ja czuję i to, to i to i ty też powinieneś to czuć. I tak jak powiedziałam przed chwilą, to nie jest wynik złych intencji, że my chcemy po prostu kogoś wziąć na swoją stronę i ustawić kogoś pod siebie. Tylko my ze swoimi przekonaniami i ze swoimi wartościami czujemy się w jakiś sposób bezpiecznie, czyli czujemy się jak w domu. <laughs> I nawet jeśli w naszym domu nie było bezpiecznie, to dla naszej podświadomości jest to bezpieczne, jest to w jakiś sposób stabilne. I tutaj właśnie już powiedziałam tak naprawdę o dwóch rzeczach, że po pierwsze, niewspierające przekonania na jakimś poziomie nas wspierają i sprawiają, że czujemy się z nimi bezpiecznie. Dlatego próbujemy przeciągnąć kogoś na swoją stronę, czyli pokazać, że moje przekonanie jest lepsze. Ale nie dlatego, że jest lepsze, tylko dlatego, że ono jest dla mnie bezpieczniejsze, więc może dla ciebie też będzie bezpieczniejsze. I jak będziesz się zachowywać w taki sposób, w jaki ja się zachowuję, to ja się poczuję po prostu bezpiecznie i stabilnie i komfortowo, tak? Jest to jakieś takie, też jest tutaj oczywiście potrzeba kontroli.
Ale powiedziałam też o tym, że kiedy dowiadujemy się, że mamy jakieś niewspierające przekonanie, które tak naprawdę nas wspiera, tak, to próbujemy je na siłę zmienić i robimy też to drugiej osobie. I teraz, gdzie tu jest wyjście? Gdzie tu jest wyjście z takiego poczucia? W jaki sposób my możemy sobie z tym poradzić? Najważniejszy punkt: przestać odrzucać siebie. Przestać siebie wyciągać za włosy z jakichś przekonań. Przestać siebie szarpać i przestać stosować na sobie przemoc, którą stosowali też na nas inni. Mówiłam już o tej technice wcześniej, czyli o zmianie przekonań w łagodny sposób i odsyłam Was teraz do tego filmu, podlinkuję Wam go w opisie, jednak dzisiaj o tym przypomnę. Tak naprawdę, kiedy dowiadujemy się, że mamy jakieś przekonanie, czyli na przykład, nie wiem, nie zasługuję na miłość, no to wiadomym jest, że sobie myślimy, chciałabym poczuć, że zasługuję na miłość, chciałabym to zmienić, tak? Więc idziemy do tego wewnętrznego dziecka i mówimy do niego, słuchaj, ty zasługujesz na miłość, to nie jest tak, że ty nie zasługujesz. Ale brakuje tego uznania, brakuje tego szacunku dla historii naszego wewnętrznego dziecka, czyli dla historii nas samych. Brakuje tego zobaczenia wewnętrznego dziecka w jego doświadczeniu, w tym, co ono przeżyło. I być może na jakimś poziomie to, że ono wierzy, że nie zasługuje na miłość, jest właśnie dla niego bezpieczne, jest dla niego dobre. I kiedy odnajdziemy tą zgodę dla siebie, nawet dla tego, co jest dla nas trudne, nawet właśnie dla tych tak zwanych niewspierających przekonań, dla tego, co wierzymy, a w co już nie chcemy wierzyć, kiedy odnajdziemy w sobie na to zgodę i zrozumiemy, że to w nas w jakiś sposób kształtowało, to będzie nam łatwiej znaleźć zgodę i szacunek także dla naszego partnera, bo ta relacja z drugą osobą zaczyna się tak naprawdę od relacji z samym sobą. I te konflikty, które są wyciągnięte na zewnątrz z naszym partnerem, to tak naprawdę to są nasze wewnętrzne konflikty. Jeżeli partner też próbuje nas przeciągnąć na swoją stronę, a prawdopodobnie tak jest, bo kiedy my walczymy, to ta druga osoba też musi walczyć, też musi wyciągnąć te rękawice, Albo może oczywiście też uciekać, tak? Może się poddać, może się zamknąć w sobie, ale bardzo często te rękawice są podnoszone. Kiedy my walczymy, to ta druga osoba też chce coś ugrać, tak? A kiedy my znajdujemy szacunek i zgodę na to, jak ma druga osoba, że ona ma inaczej, to wtedy jest nam łatwiej się dogadać i dojść do porozumienia. Bo inaczej jest, kiedy mówimy właśnie, że ja rozumiem i ja widzę, że ty masz inaczej, ja mam inaczej, ale wierzę w to, że możemy znaleźć rozwiązanie dobre dla nas obojga, tak? I tutaj taki bardzo podstawowy przykład, kiedy jest ekstrawertyk i introwertyk, jedno chce wyjść na miasto, drugie chce zostać w domu. Jak tu znaleźć rozwiązanie? Rozwiązanie jest tak naprawdę w zaprzestaniu przeciągania kogoś na swoją stronę. Ekstrawertyk dobrze, żeby uznał, że ta druga osoba chce zostać w domu, a introwertyk, żeby uznał, że ta druga strona chce iść na miasto i że to, że chce siedzieć w domu, wcale nie oznacza, że to jest lepsze. I ta osoba, która chce wyjść na miasto, to też nie oznacza, że to jest lepsze, że to jest bezpieczniejsze. Po prostu jedna i druga osoba nauczyła się w taki, a nie inny sposób funkcjonować. I teraz nieważne jest, czy dojdziemy do porozumienia takiego, że no dobra, no to dzisiaj wyjdę z tobą na miasto, albo okej, no to dzisiaj zostanę z tobą w domu. Nieważne jest, jakie będzie rozwiązanie, bo każdy sobie znajdzie takie najlepsze dla niego. Tylko najważniejszym punktem jest to, aby przestać ze sobą walczyć. A przestaniemy walczyć z drugą osobą, kiedy przestaniemy walczyć ze sobą. Kiedy przestaniemy samych siebie próbować zmieniać na siłę, ulepszać, naprawiać, uzdrawiać. Kiedy przyjmiemy siebie takich, jacy jesteśmy. I ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że to nie jest takie proste. Łatwo powiedzieć, przyjmij siebie. Bo tak naprawdę to jest praca na całe życie, bo to jest przyjmowanie poodrzucanych części, poodrzucanych cech, poodrzucanych emocji. Codziennie i codziennie na nowo i po trochu. <laughs> To tak jak budowanie relacji partnerskiej. To nie jest praca, że się załatwi raz i już koniec, tak? Tylko codziennie, tak? Rozmowa, codziennie, komunikacja, codziennie, dogadywanie się.
Chodzi o intencję. Jaką mamy intencję <laughs> w tej relacji, tak? Jeżeli ja mam intencję, żeby dojść do porozumienia, żeby znaleźć rozwiązanie, to takie rozwiązanie się oczywiście znajdzie. Myślę, że warto mieć na uwadze to, że to, co przed chwilą właśnie powiedziałam, że jedną z przyczyn powstawania konfliktów, które trudno jest rozwiązać, jest właśnie takie kurczowe trzymanie się tego, co jest moje. I czasem już nawet nie wiemy, dlaczego się tego trzymamy, ale dla zasady musimy się tego przytrzymać. Niektórzy nazywają to walką o władzę. <laughs> Ale ja określam to trochę tak delikatniej. Mam nadzieję, że to nagranie było pomocne. Jeżeli się w tym odnajdujecie, to dajcie znać w komentarzu i życzę Wam bardzo dużo łagodności dla siebie, przyjmowania siebie i tym samym przyjmowania tej drugiej osoby, taką jaka jest. Pozdrawiam.